Cześć wszystkim, ja jestem Kunia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Nethercrafta. Yy, Dzisiaj gdzieś dzisiaj zgubiłem JuloPlay.
Dzień dobry, Mirek Mechanik Dachu. Naprawiałem dach. Dobry wieczór Państwu. To znaczy dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Cześć, dobra, no to widzicie widzowie, jest tutaj z nami JuloPlay lub Julo, Julo Lulo, ma dużo imion i dzisiaj będziemy robić coś takiego.
Tak, jestem.
W ogóle zepsułeś mi przywitanie. Teraz miałem, co ja miałem powiedzieć?
Ja ci dam.
A, tak, tak, widzowie, już sobie przypomniałem. Mieliście zostawić łapkę w górę i dzisiaj będziemy robić coś innego niż survival troszkę. Aczkolwiek będziemy robić zabezpieczenia na JuloPlay, na Julo, bo y, on tutaj jakby dosyć często ginie, więc robimy zabezpieczenia, żeby nie ginął. Tak.
Czekaj, bo ja biegać nie mogę, już mam tak. Y, nie mam już.
Najpierw, nie wiem, widzowie, ostatnio w ogóle nie było odcinków z Nethercrafta.
Przepraszamy za to.
No tak, czy nie wiem, no na moim kanale ostatnio, nie wiem, tam kilkanaście odcinków. Ja wiem, to w ogóle
Jeśli chcecie Nethercraft u Julo Lulo Wygy, zostawcie pięć łapeczek w górę. I zacznę robić.
robiłem.
Zacznę robić i B, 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 i zacznę robić Nethercrafta u mnie na kanale.
No dobra, możemy się tak umówić.
Więc pięć łapek w górę. Pamiętajcie na pięćdziesiąt subskrypcji do końca miesiąca u Kuni yy, Łukasza głos, więc subujcie.
Może, może, e, może nie do końca miesiąca, może do końca roku. <laughs> Bo nie wiem, czy dobiję.
Nie, do końca, do końca miesiąca. Ja ci zaraz rzucę cię do lawy, ci podkopię.
Aaaa!
<laughs> Nie, żartuję.
Przepraszam. Dobra, przepraszam widzowie za ten has. No dobra, a w ogóle co to jest? Bo ja tego nie widziałam.
To z taką platformę spróbowałem budować, ale mi się odechciało.
Nie. No dobra, bo tak patrzę tutaj coś dziwnego. No dobra, no to nie wiem widzowie, od czego możemy zacząć? Może się spytajmy i...
Ja idę kopać złoto, bo ja już tam zauważyłem.
Ale przecież mamy zabezpieczenia. A w sumie faktycznie, dobra, to ty kop złoto, a ja będę robić zabezpieczenia.
Nie ma problemu.
Tylko najpierw mi powiedz, yy, yy, gdzie ty w ogóle giniesz najczęściej? Z jakiego powodu w lawie? Będziemy z lawy robić.
Gdzie ja najczęściej ginę?
Nie, w jaki sposób i gdzie w sumie? Żebyśmy zrobili.
Tutaj.
Jak gdzie?
W sumie to tutaj.
Czekaj. Tutaj, bo chcesz zrobić parkour?
<laughs> Też, też, ale najczęściej tutaj lub mm, już ginę też z wysokości.
Gdzie?
Wszędzie. <laughs>
Dobra, to się staraj nie ginąć z wysokości, a tutaj cię zabezpieczę.
Czekaj, bo ja idę złoto kopać tylko.
No to nie wiem, widzowie, więc ja sobie poszedł. Oczywiście nie z odcinka, <laughs> nie martwcie się. Nadal tu jest.
Dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Julo. <laughs> Au.
Julo. Julo, Lulo, W G.
Najlepszy youtuber w Polsce.
Nie wiem. Dobra, no to nie wiem, widzowie, co możemy zrobić tutaj, jeśli chodzi o zabezpieczenia?
Widzę, widzę moje potencjalne złoto, widzowie.
O, wiem. Dobra, ja nie będę mówić Julo, co, co tutaj będę robić, ale się domyśli. Będzie się domyślił.
I mam tego pana z siodłem.
Siodłem? Tak, a gdzie na lawie?
No patrz. Tak, tutaj.
Czekaj, pokaż.
Zobacz, jestem na moście do twierdzy.
Okej.
O, widzisz mnie? Zobacz, on ma siodło.
Nie, my go nie osiodłaliśmy?
Dostał...
Nie, bo tamten zginął.
My go, osiod... My go osiodłaliśmy, tylko na nim zginąłeś.
Dobra, to możesz, to może go zamuruj. Co, jak myślisz? Potem go sobie oswoimy, widzowie. No, bardzo fajnie się nam trafiło. Jak widać, widzowie, bardzo fajnie.
Dobra, widzowie, bo ja kopię złoto ogólnie. Mogę złoto wykopać kamiennym kilofem? Chyba mogę, co?
Tak, tutaj wszystkim się da w netherze. Te, to netherowe da się wszystkim.
O, palę w lawie się.
Nie mów, że miałeś jakieś y, strasznie dobre ity. Już tutaj, bo...
Oprócz kamiennego mieczyka, sikierki i kilofu i całej skórzanej zbroi, nic.
No dobra, no skóra mogę ci darować. Ale nie, nie patrz tu, nie patrz tu, co robię.
Ale jakoś muszę wrócić. Ła.
No ale nie patrz, bo ja tutaj przy moście, to staraj się nie patrzeć.
Dobrze, będę się starać.
Dobra, no to zrób sobie jakieś ity.
Wezmę po prostu...
Ja tutaj mam idealnie dla ciebie na mieczyk, więc sobie zrób. Też kamienia to my troszkę tu mamy.
Po prostu wezmę... Wezmę F jeden, żeby twojego niku nie widzieć. Ej, Kunia, mam pomysł na serię.
Hmm.
Co prawda, ukry...
To mo- a to może nie, to może nie mów przy widzach.
Co prawda...
To wiesz?
Nie, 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 nie. Niech widzowie napiszą, czy chcą taką. Że wiesz, są... Y, ukradniemy ją od Vito i Bella. Skojarzysz takich youtuberów, co nie?
E, no tak. Coś kojarzę.
Oby nie kojarzył. Całe dzieciństwo moje. <laughs>
Znaczy nie, że obrażamy, ale bardzo fajnie. Znaczy można powiedzieć dla młodzieży fajnie. Dla nas już nie.
Dokładnie i wiesz, y, ci youtuberzy nagrywają serię Minecraft chowanego, hide and seek, co nie?
No. Hide and seek, no.
To byśmy mogli ją ukraść.
Jak? Żebyśmy wystąpili u nich na odcinku i że jak ukradamy serię?
Nie, że robimy to samo co oni, tylko że ja szukam, potem ty szukasz.
<laughs> Nie. A, ale chodzi o to, że na serwerze jakimś na przykład typu Hypixel czy coś takiego? Czy to...
Nie, na... Byśmy stworzyli na Aternosie, ja bym stworzył, byśmy musieli wybudować mapkę pod ten troll.
No dobra, no to widzowie piszcie swoje propozycje, czy chcielibyście. Lub nie, to nawet dobry pomysł.
Jeśli ktoś w ogóle dotrwał do tego, jeśli ktoś w ogóle dotrwał do tego momentu i komuś się chciało tu siedzieć. <laughs>
Nie no, chciało im się siedzieć. Tak? Mam rację? <laughs> Czy ktoś mnie ogląda? Ojku, przepraszam. Aż się naprawdę załzawiłem.
Zabiłem. <laughs>
Mm, tak. W ogóle widzowie, zostawcie łapkę dla Julo pod jego ostatnim filmem, no bo troszkę tam było hałasu.
Jak ja zaraz...
Czy nie?
Pod którym moim filmem?
No wiesz, z Fortnite'a.
A, Fortnite drę mordę, ale...
Tak. No mógłbyś tam zostawić. Znaczy mógł, mógłbyś widzu tam zostawić łapkę w górę.
Czy ja znowu zginę? Nie. Szczęście, że jakichś super hitów nie miałem. I tak w sumie nie spłonęły żadne.
O-o.
No widzowie, zostawcie łapkę w górę dla e, Julo, e, Lulo, Wg, e, bo on cały czas ginie w lawie, bo jest potencjalnym idiotą.
Yy, no, w sumie trudno się nie zgodzić. Nie no, no ale... No dobra, no po, po części.
Skok na cztery kratki.
Jeśli chodzi o spadanie.
Super jesteś, Kunia, nie, nie zmieniaj się. <laughs>
Dobra, no tutaj jest ładnie zrobione. O nie!
Oła, to będzie boleć.
Nie, o nie. Ała! Ej, w ogóle, ale mi mało zabiera ten piglin. Dziwne.
Widzowie, bez straty H P, właśnie straciły dwa serduszka. <laughs>
Wydaje mi się, że, że jak nagrasz odcinek z Nethercrafta, to, to będzie ciekawie, jeśli chodzi <laughs> o twoje śmierci, a nie.
Trzy czwarte filmu będzie poświęcone na JuloPlay y, idący szukać swoich itów.
Czy ty się w ogóle nazywasz JuloPlay, czy JuloLuloWG?
Obojętne mi tam, każdy mówi na mnie jak chce.
A, no dobra, czyli jesteś youtuberem, który ma wiele imion. Polecam.
Julo, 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 Lulo, JuloPlay. Czy ja wiem, czy tak dużo?
Mhm. A nie, chyba źle, że go e, widzowie dosyć słabo mi poszło, bo właśnie zapomniałem, że ja przecież tu jestem, przecież oni mnie zabiją. I tak sobie jest. Już nie. Nieważne. Elo, gdzie ty jesteś?
E, kopię kamień.
A, tu jesteś, dobra.
jedenaście. jedenaście wykopałem, ale już się tam nie da praktycznie kopać, bo...
Ała, on mi tu skoczył, nie! Jula, pomóż!
Ile ich tu jest?
Czekaj. A tak, a masz.
Nie no, ja ginę.
Nie no, widzowie, robimy kotwicę.
Tak, kotwico, dobra, mam twoje ity. Chociaż teraz ci nie spłonęły. Jakiś postęp. Chociaż zobaczyłeś to, ale nie zobaczysz tego, to, co tutaj dodam.
Oczywiście będę oglądać filmik, więc...
No ale potem, o, właśnie chodzi o to, żebyś teraz na tym odcinku ci to pokażę, bo ty, ty spróbuj wykopać złoto, a ja tutaj zrobię zabezpieczenia.
Na szczęście... Na szczęście... Na szczęście nie spojrzałem na te zabezpieczenia, więc nie zdradziłem sobie niespodzianki.
To troszkę... Jak się, jak się pisze parku? Nie wiem.
O Boże, widzowie, kichnęło mi się. Jeśli widzu dotrwałeś do tego momentu, napisz hashtag Julo... Nie, hashtag y, drewno w komentarzu, przypnę ci serduszko.
Mhm.
Nie, daj mi moje itemy.
No dobra, masz tutaj coś.
Oj, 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 thank you, my friend. O kurde, ty mi z klikiem w ciebie walnąłem.
Oj, a ja mam... A, bo ja mam to. Dobra, bo tak się zdziwiłam, co to za efekt.
Co ty mi za śmieci dałeś, kunia? Ten kamień mi daj, który...
Ale nie wchodź tam.
A gdzie ten kamień? jedenaście.
Mm, kamień. Nie wiem, kamień.
jedenaście eternitu.
No więc chyba zabezpieczenia są gotowe, bo teoretycznie nie, nie mam pomysłu na kolejne, więc Julo, chodź zobacz.
Oj. <laughs> Parkour nie dla ciebie.
Bo w sumie, przepraszam widzowie, chciałem zrobić... O, wiem co jeszcze. Ale to akurat takie zabezpieczenia takie ogólne. A w ogóle, czekaj, daj swoją kuszę, co ci dałem.
Widzowie normalnie. Ale ja już ją do skrzynki odłożyłem.
A, a dobra, bo myślałem, że są dwie. Nieważne.
Ten kamień najwięcej mnie kosztował.
Więc widzowie, zrobiliśmy takie małe zabezpieczenia. W sumie jednak nie będę tego <laughs> robić, więc jakby zabezpieczenia... Odcinek taki troszkę bez sensu, jeśli chodzi.
Tu jest ta kusza, masz.
Nie, nie, dobra, już, bo ja chciałem, myślałem, że to jest druga. Bo chciałem je połączyć. Ile ona ma umieć?
No kunia, gdzie masz ten kamień?
Tam jest. W kopalni.
No ale ty, ja miałem jedenaście wykopanego.
A. Nie wiem, gdzie on jest.
Nie denerwuj mnie.
I może tu gdzieś leży? Nie, nie ma. Chyba spadł.
O Boże.
Dobra, no to widzowie, chyba znowu zajmiemy się handlem. No takie zabezpieczenia krótkie, no można powiedzieć krótki odcinek zabezpieczeń.
No to kończymy. <laughs> Nie no.
Są chyba połączone, jak myślisz. W ogóle teraz, teraz żałuję, że nie ma kamiennej zbroi w Minecrafcie.
Kunia i sobie. <laughs>
I myślałem, że tak, to bez sensu, no ale...
Na serii Nethercraft bardzo się by przydał.
No właśnie, bo my ledwo żelazne buty mamy.
Gracz Lukasz dwadzieścia pięćdziesiąt dołącza do krwi. To by było za dobre.
Hmm. Widmowa strzała. W sumie mamy net tutaj strzały. Łuk? Nie, łuk. Łuk można by w sumie zrobić. O, dokładnie. Dokładnie. Masz rację.
A co pisze na czacie?
Mm.
Widzowie, ja nic nie piszę. Co to się dzieje? Ale, o, ale mądry ten gościu, naprawdę mądry. Bierzcie z niego przykład.
No. Ej, a jak mamy dwie sztabki żelaza, to zrobić miecz, czy może jednak nie?
Nie.
Mm, no.
Nie opłaca się.
Dobra, no to widzowie nie wiem. E, czy my mamy złoto? My mamy czternaście bryłek złota.
Ile?
Więc ja, widzowie, pój- pójdziemy razem z Julo kopać. Gdzieś dosyć daleko.
I widzimy się po krótkiej przerwie.
No tak. Ała, tylko, tylko ucieknę od niego.
No to papa widzowie.
Do widzenia. Życzymy niemiłego, nie no, miłego. Miłego czekania zero sekund na cień, na koniec cięcia. No dobra, widzowie, yy, zobaczcie. Dosyć kopaliśmy, nie wiem, z godzinkę sobie tutaj pokopaliśmy, co nie, Julo?
No, myślę, że z godzinę i trzydzieści minut na pewno. Ja już, ponieważ jestem bardzo blisko bazy, już wracam.
Jesteśmy już przemęczeni.
Lecimy. Jesteśmy bardzo zmęczeni tym. O kurde, muszę jeszcze biec szybko, bo...
No dobra, nie jesteśmy zmęczeni, no ale no to dosyć, dosyć długo, ale warto było, zobaczcie, widzowie.
Ile masz kunia staków?
Ja mam trzy staki? Nie, czekaj. Nie, mam yy, pięć i dwadzieścia trzy.
Ja mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć staków i osiemnaście.
Sześć? Skąd? A, bo ty, bo ja tam jeszcze sobie przerwę zrobiłam.
Ja byłem na drugim końcu netheru, co nie?
A, no tak, bo jeszcze tam przerwę robiłam, no to faktycznie. Dobra. Ja biorę już sztabki robię. Dobra, to ty zrób z tego sztabki.
Dobra, ja, ja sobie pozwolisz, kunia, że z tego od razu zrobię budki.
Yy, no dobra, to troszkę to z budki zrób.
Ile ci wyszło sztabek żelaza? Bo mi czterdzieści...
Yy,
Żelaza, złota, bo mi czterdzieści cztery.
ja, ja trzydzieści siedem, mi cztery, trzydzieści siedem. O nie. No to nie wiem, widzowie.
Ja...
<clears throat> Zaczynamy sobie handlować.
Tak, widzowie, naszym celem, widzowie, jakbyście nie wiedzieli, ale od tam kilkunastu odcinków z Nethercrafta jest dalej, czekajcie, jeszcze tu mam w skrzyni, jest dalej, próbujemy cały czas mieć kotwicę.
Mm. No tak. I właśnie Mam nadzieję, że w tym handlu dzisiejszym tutaj y, dostaniemy to. Mamy butelkę wody, jej, woda w nederze. X.
Mam też rzucić... O kurde, mam, mam...
Mam trzy, mam, mam trzy. Dobra, to już mamy kotwicę, polecam.
Ja też mam. Mamy kotwicę, mam dwa fireballe. No widzowie, jest kozacko.
No.
Udało nam się.
Dobra, teraz bryłki żelaza. Masz coś? Co tam masz?
Mam czterdzieści cztery, mam czterdzieści jeden bryłek. Nie. Mam ile?
Ej, no nie bierz wszystkiego.
Dobra, mam rzucić całe swoje złoto tutaj.
E, nie, nie, nie. Na razie... <gasps> O! Jejku, jestem, jestem debilem.
Ja szybko rzucę im złoto.
A, dobra, bo... No tak. Dobra, to im rzuć. Dobra, bo oni się zajmą złotem.
Mały.
Mały. Tylko, jak, tylko małego się nie da. Ej, o.
O kurde, ile... <laughs> Jakie to było takie...
Bo był taki...
<clears throat> Ile wyrzuci?
Bo był, ta, bo był taki lag. Co to, co to było? Ej, tego zestrzeli. O, dobra, mam dwanaście bryłek. Czernit. Yy, troszkę czernitu, czyli tego kobla. dwanaście bryłek. Ile masz bryłek y, żelaza?
Zero.
To szkoda. Bryłki są tutaj naj-, najlepsze. No i jeszcze ten obsydian. O, ma, mamy już w sumie na dwie kotwice.
Ja mam sześć.
O kur... Już? Masz jeszcze jakieś złoto?
Nie. Ale mam dwie miksturki na ognioodporne po trzy minuty, mam butelkę wody, mam skórę, mam sześć płaczącego obsydianu, mam cztery fireballe. No chodź, idziemy łupy obczaić.
Czekaj, ja w sumie zrobię sobie łuk, bo widzowie, jakbyście nie widzieli, jestem dosyć dobry w łucznictwie. Chociaż lubię po prostu to. Może nie jestem jakiś...
Zobacz, Kunia, w tej skrzynce są wszystkie łupy z handlu.
Ej, a, dobra.
W tej skrzynce.
Tutaj też. Yy, dobra. No dobra, ja jeszcze potka. No dobra, no to co się nam widzowie udało zdobyć? Siedem... Butelkę wody, skórę, czernit, obsydian, sześć obsydianu, mikstura, żwir pięćdziesiąt siedem, osiemnaście piasku dusz, mikstura ognioodporności, nederowa cegła trzydzieści jeden, ognista kula siedem, widmowa strzała trzydzieści dwa, kwarc trzydzieści, druga butelka wody, płaczący obsydian dwanaście, więc nawet możemy już chyba trzy kotwice.
Dawaj, robimy.
Nić czterdzieści jeden, bryłka żelaza dwanaście, czernit dwanaście i mikstura ognioodporności trzy, jeden. No i nie wiem, widzowie, właśnie zauważyłem, że one chyba tylko sprzedają te pigliny po trzy minuty te potki. To zau-
Ale trzy minuty to dużo, jakbyś zauważył.
Dobra, no to widzowie, uwaga, przełomowy moment. Zostawcie łapkę w górę. Ej, gdzie to jest?
<laughs> Nie mamy tego.
A, tu jest. Uwaga. Tu, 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 tu. Zobaczcie, widzowie, zostawcie łapkę w górę. Um. Um, tu, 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 tu,
Proszę tego co
tu. No i teraz naładujemy. Życie na gorąco. Co to jest?
Ustawiono punkt odradzania.
Naładuj kotwicę na maksimum.
Ustawiłem tutaj sobie punkt odradzania Kunia.
Ej, a nie mogę, co jest?
Musisz kliknąć tutaj.
Gdzie? Tu? Nie mogę.
No prawym.
No klikam. <laughs> Co jest?
No to może już ustawiłeś.
A to może, bo ty ustawiłeś. Tak to działa?
Nie wiem, może. Napiszcie nam widzowie w komentarzu.
Ej, nie, bo ja naprawdę nie... Czekaj. A nie, bo ja już ustawiłem, jejku, ja... Bo ja jak to klikam, to już mi się ustawił.
<laughs> Ja.
Ale tak sobie sprawdzę. Nie, albo dobra, nie. Nieważne. <laughs> Ja połączę sobie te miecze, dokładnie. Zostaw suba. Dobra. No i nie wiem, widzowie, jeszcze te bryłki to weźmy i przeróbmy sobie na sztabki żelaza. I nie wiem, wyjdzie nam jedna na pewno, no tak. Jedna sztabka żelaza, mamy już trzy. I w sumie nie wiem, no tyle na razie. O, i wiem, co możemy zrobić. Możemy osiodłać tego... W sumie mamy już na dwa slajdery nawet na osiodłanie.
A mamy wędkę.
No, wędka to akurat jest łatwa, bo mamy, zobacz, ile mamy nici. czterdzieści jeden, drewno to nas otacza.
No dobra, to ja może zrobię nici, co? Takie wędki.
Ja już...
Ile mam wędek zrobić?
Czekaj, to ja w ogóle zrobię już sobie łuk. Dobra, kunia, kunia z łukiem.
To daj mi kunia te nici, żebym ja mógł sobie zrobić wędki.
Mm, dobra, to zrób nam. Nam, nie sobie. Nam zrób. I masz tutaj jeszcze patyki.
No dobrze. Dobra, luz. Ja. I jeden, dwa. Proszę jedno, panie Andrzeju.
Dziękuję. Dobra.
Idziemy teraz po grzybki.
Nie, grzybki tu mamy przecież gdzieś, czy nie?
Idę.
Tak, na pewno tu mam. Nie, no nie mamy. <laughs> Chyba jednak. Może tu nie.
Mam już jednego grzybka. A te, a, a grzyby szkarłatne się liczą, te czerwone.
Mm. E, nie. Tylko te niebieskie.
No to ja mam tylko jeden niebieski. Au, au.
O, tu jest. Dobra, mam już drugi.
No dobra, to fajnie.
A tutaj nie są. O, tutaj jest trzeci. To w sumie tak na zapas wezmę. Żeby nic.
A to fajnie.
Bo żeby, żeby nic mnie nagle upchnęło.
Dobra, no to ja idę.
Dobra.
Dobra.
Mam łuk. Bum.
Idziemy. Dobra, weźmy kunia.
Oj, sorry, sorry, bo chciałem w to.
Weźmy kunia, zobacz, rzucę nam, chodź.
Ile to ma? No.
Chodź kunia. Rzuciłem nam ognioodporność i idziemy osiodłać.
No. A, to na trzy minuty. No dobra.
To znaczy idę ja zobaczyć, czy da się osiodłać takiego jednego.
W sumie ja wezmę drugą na wszelki wypadek. Tak, na wszelki wypadek. Ty zrobiłeś już sobie tą wędkę?
Tak, zobacz kunia, jak lecę. O kurde, spadłem, ale...
Co to jest? To jest... A jak się robi to? Bo ja nie wiem.
Zobacz kunia, Wii, tu, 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 tu.
Ej, bo ja... Jak to się robi? Ej, widzowie, bo ja nie wiem. O, tak, dobra.
Ja ci znajdę slidera, dobra?
Już masz. A, a ty się spaliłeś.
No troszeczkę.
O.
A dobra, bo nie jedzie.
Ale nie, bo...
Jakiegoś... O nie, jakiegoś siodła.
Pokaż, a daj mi.
No dobra, no to proszę.
No dobra, ale siadajmy troszkę lepiej. Czekaj, a, bo ja mam wędkę. Uj, czekaj, no to zobacz, tutaj.
Ui.
Do tego mostu gdzieś podjeżdżajmy.
To jest przełomowy moment.
No to jest przełomowy moment. Teraz Nether stoi dla nas otworem. Czekaj, czy jak ja tu... Tak, dobra. Yy, czekaj, mam instrukcję, jak tutaj zsiadać z tego slidera. Powiedzieć ci?
Ja mówiłem.
Yy, nie, nie, zobacz, zobacz, ale nie, że do lawy. Zobacz, tutaj zrobię.
Ała! Zobacz, jak wpadłem głupio, bym zginął.
No nie, dobra. Zobacz, idziesz tak do tych płotków i shift i do przodu. To wtedy on siądziesz od razu tutaj. To tak siadajmy, dobra.
Ale daj mi... Ej, a może...
Magu, piękny rejs.
Kunia, daj mi teraz pojeździć, bo to jest mój.
No ale ja przecież nagrywam. Zobaczcie widzowie, ale przygoda w ogóle troszkę małe nasze jeziorko. Chociaż nie, tutaj jest. Coś tu brzydko podbudował.
Na pewno nie Kunia.
Na pewno, na pewno nie ja. Dobra, tutaj przejdziemy sobie lądem.
Kunia Makłowicz.
Mhm.
To co, Kunia, kończymy odcinek?
Nie wiem, możemy. W sumie nawet, nawet ciekawe. Więc widzowie, w następnym odcinku podkrywamy sobie Nether na naszych sliderach, co nie?
Widzowie, u mnie odcinku, u mnie w odcinku chciałeś powiedzieć, Kunia.
Na od... No tak, u ciebie w na, na odcinku. U ciebie na odcinku odkryjemy sobie Nether, więc... Znaczy będziemy odkrywać na naszych przyjaciołach, znaczy jeszcze drugiego, drugo, drugie siodło z twierdzy trzeba ogarnąć.
Ona będziemy musieli nadać.
Bo w ogóle widzowie pamiętajcie, yy, bo jakby chyba, nie wiem czy wam mówiłem, ale my tam rozpaczaliśmy, że siodło straciliśmy, ale my je tam w skrzynce zostawiliśmy.
No tak.
No właśnie. Więc zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Drugi raz to mówię. Subskrybujcie. No i co? Ja się z Wami żegnam, tylko spróbuję zsiąść. Jak to się... Jak? Dobra, nie, boję się zsiąść. <laughs> Albo, dobra, wjadę na ląd. Tak, tak będzie najbezpieczniej. No. Więc nasz nowy przyjaciel, w sumie jedyny tutaj. Jedyne przyjazne stworzenie. Z wami żegnamy, więc no, chodź tutaj.
No dobra, widzowie. No to co? Do, nas, do następnych.
O, jeszcze, jeszcze ci chcesz, chcą, bo mi nie. Dobra, ja im dam tego grzyba, bo oni patrzą. Dobra, pożegnajmy się z naszymi przyjaciółmi.
Ja tutaj jest.
No, ten tutaj Julo, Julo się troszkę upił, ale nieważne. Dobra, no to cześć, pa pa.